Dzień dobry, witam. Dziś mamy 8.07.2025. Chciałem się podzielić w tym dniu z Państwem taką broszurką, którą znalazłem pod jakimś materiałem na YouTubie. Jest to broszurka wydana przez Wierchuszkę w Szwecji. <clears throat> Jej tłumaczenie na język polski to jeśli kryzys lub wojna nadejdzie po polsku. Dokument jest w formacie PDF. Otwórzmy sobie ten dokumencik. <clears throat> I lecimy od początku. Ważne info. Ważne informacje dla mieszkańców Szwecji w sytuacji kryzysowej lub wojny. Zachowaj tę broszurę na przyszłość. Tutaj mamy adres strony msb.se, to jest chyba szwedzka wierchuszka, <clears throat> gdzie można pobrać też prawdopodobnie w systemie elektronicznym. <clears throat> Dobra, kolejna strona. Do wiadomości mieszkańców Szwecji. Tutaj mamy spis treści. Jeżeli dobrze widzę, to tak, niepewne czasy wymagają stanu gotowości. Kolejny rozdział, wspólnie budujemy siłę Szwecji, tak. Siły zbrojne Szwecji, podwyższona gotowość, powszechny obowiązek obrony, system ostrzegawczy, ochrona przed atakiem lotniczym, przygotowanie domu, ewakuacja, schrony, dobrostan psychiczny, bezpieczeństwo cyfrowe, atak terrorystyczny, tamowanie krwawienia, ekstremalne warunki pogodowe, choroby zakaźne, osoby wymagające szczególnej pomocy, zwierzęta domowe, jak sobie radzić z lękami, rozmowa o kryzysie i wojnie z dziećmi, ważne numery telefonów i dodatkowe informacje. <clears throat> To jest, proszę Państwa, cały spis tej broszurki. Lecimy dalej. Mamy rozwinięcie. Może ja to jakoś trochę powiększę, jak mam jakąś taką możliwość. Chyba nie za bardzo. No dobra. Lecimy dalej. <clears throat> Wspólnie budujemy siłę Szwecji, tak jak było w rozdziałach. Siły zbrojne Szwecji, proszę bardzo. Podwyższona gotowość. <clears throat> Powszechny obowiązek obrony. System ostrzegawczy. I tutaj się na chwilkę zatrzymam.
Ci starsi z Państwa, którzy chodzili do szkoły jeszcze za czasów tak zwanej komuny, pamiętają lekcje przysposobienia obronnego. Na tych to lekcjach właśnie były omawiane komunikaty, jakie mogą być. Uczono nas zakładania maski przeciwgazowej, udzielania pierwszej pomocy. No ogólnie zapoznawano nas z takimi podstawami, żeby na wypadek W nie być jak dziecko we mgle. Czy teraz to jest w szkołach? Nie wiem, nie chodzę. Może ktoś coś na ten temat powie. <clears throat> Dobra, lecimy dalej. Tutaj macie Państwo sygnały. Przypuszczam, że chyba są, powinny być bynajmniej w tej, jeżeli jesteśmy w Eurounii, zestandaryzowane, więc szwedzkie sygnały teoretycznie powinny pasować do naszych, ostrzegawcze. <clears throat> Ochrona przed atakiem lotniczym. Tak, najłatwiejsze kryjówki. Schrony tu prawdopodobnie za chwilkę będą. Przygotowanie domu, wiadomo, woda, ogrzewanie, komunikacja, żywność. Tak, na dobrą sprawę, ilu z nas ma zapasy puszkowanej żywności na kilka dni, że jakby coś się działo, żeby nie wychodzić z domu? No raczej mało osób, a powinniśmy kilka puszek w domu mieć, trochę wody takiej długoterminowej do wypicia. I pamiętajcie Państwo, jeżeli cokolwiek zacznie się dziać, zaczną być przerwy w dostawie prądu, musimy mieć trochę wody technicznej i wody do picia. A <clears throat> tak jeszcze wracając do spraw przerw w dostawie prądu, współczesne blokowiska, gdy zabraknie prądu, to po pewnym czasie się staną nie do zamieszkania, ponieważ toalety nie będą odprowadzały nieczystości, co się wtedy stanie? Syf, kiła i mogiła. Na wsi tego problemu raczej nie będzie, ponieważ wystarczy kilka desek, trochę zabawy z łopatą, potem z młotkiem i mamy domek z serduszkiem, tak? Którym możemy załatwić swoje potrzeby. A w miastach? No chyba że władza mściwie nam panująca będzie podstawiała w blokowiskach jakieś toj-toje, do powszechnego użytku, ale znając nasze władze i ich numery, jakie robią, to jest to ostatnia rzecz, o jaką by ich podejrzewał. Dobra, nagadałem się, lecimy dalej. Właśnie, sprawy toalet, <clears throat> ewakuacja, co powinniśmy mieć ze sobą, jakbyśmy musieli się z domu wynosić. Schrony. No i teraz kolejna też fajna sprawa. W latach, jak ja sięgam pamięcią, 70., 80., w większych miastach były schrony. Były to publicznie oznaczone miejsca, zabezpieczone przed nieautoryzowanym wejściem w czasie pokoju. A dzisiaj? Wiecie Państwo, gdzie w Waszym mieście jest jakiś schron? No raczej ciężko by było się ludzi spytać o to i uzyskać pozytywną informację. Przy cholernych hiper, super marketach najwyżej zrobiono takie słupy z oznaczeniem miejsce zbiórki, czy tam na wypadek jakiegoś zagrożenia. A gdzie są schrony, proszę Państwa? We Włocławku przecież w okolicach Ronda na Toruńskiej był kiedyś schron, a teraz co tam zrobiono? Parking, sklep, stację CPN, a schron gdzie? Nie ma. Albo jest zakopany, zakryty i wejścia do niego nie widać. A powinny być takie schrony, tym bardziej, że jak na przykład Zazamcze Południe, osiedle Kazimierza, to są dość spore osiedla i one powinny mieć ileś schronów zrobionych. <clears throat> No ale czy to jest? To cholera wie, bo dzisiejsza władza ma inne priorytety. Musi dbać o inżynierów, docentów i lekarzy. Tu nawet w mojej okolicy już się pojawiają jakieś takie dziwne zjawiska chodzące, innokolorowe. No ale wiecie Państwo, jak to jest. Kto wie, ten wie. Kto nie wie, to niech się domyśli. Dobra, schrony mamy już za sobą. No właśnie, najbliższe miejsce schronienia. Gdzie tu u nas w miastach to jest? I są jakieś informacje? Nie ma. Dobrostan psychiczny. Dobra, lećmy dalej. Bezpieczeństwo cyfrowe. Właśnie, jak jest u nas z bezpieczeństwem cyfrowym? Nasze dane <clears throat> wyciekają z instytucji rządowych jak woda przez sito, a nie od dziś wiadomo, że danymi naszymi są firmy, które to skupują do różnych celów. Czy to jest normalne? Nie. Czy ktoś coś z tym oficjalnie robi? Nie.
A może powiem to na przykładzie swoim. Dawno, dawno temu <clears throat> musiałem zamówić bilet, pomóc synowi zamówić bilet lotniczy. Zadzwoniło się w dwa miejsca i od tego czasu z tych instytucji czasami przychodzą reklamy, jakieś dziwne telefony. Jakim prawem? Nic, nikt nic nie wie. Kolega jeden ma dobry sposób na to ścierwo, jeżeli dzwonią i mówią, że rozmowa jest nagrywana, mówi to samo. I tak profilaktycznie włącza cyfrowy dyktafon w telefonie. I 99 przypadków jest takich, że dzwoniący spada tam, gdzie pieprz rośnie. <clears throat> Dobra. Lecimy dalej. Atak terrorystyczny. No, to już u nas mamy. Tutaj piszą, żeby uciekać, skryć się, zgłoś zdarzenie. No tak. Tylko na dobrą sprawę my jako Polska i Polacy jesteśmy narodem rozbrojonym. W takich Stanach czy w innych państwach, gdzie ludzie mają broń, ci tacy bardziej zdrowomyślący są w stanie uziemić takiego napastnika, nim jeszcze wiadoma policja ruszy dupę z posterunku i przyjedzie. Nieraz już tak było. Oczywiście jakieś tam organizacje, które bronią praw uchodźców, człowieka, podnoszą wielki lament, tak? Tak jak to się dzieje dzisiaj, gdy Deutsche Polizei przywozi nam inżynierów, <clears throat> no i ludzie się zorganizowali i chcą patrolować tereny przygraniczne. To co robi mściwie nam panująca swołocz warszawska? Chce tych ludzi niszczyć mandatami, aresztować, karać. Za co? Przepraszam za słownictwo, kurwa karać. Za to, że bronimy naszej Polski przed ścierwem, którego się pozbywają Niemcy i to ścierwo ma u nas być i robić nam zadymę? A żeby było śmiesznie, jeszcze jakieś dziwne organizacje obrony praw człowieka lamentują o tym, że my nie pomagamy im. Komu mamy pomagać?
Pomóżmy najpierw samym sobie, dbajmy o nas, o Polaków. Ktoś powie, że jestem, nie wiem, jakiś nie taki, bo na innych nie uważam. Nie, dla mnie pierwszeństwem jest pomoc Polsce i Polakowi niż jakiemuś kolorowemu inżynierowi czy bambusowi, który chodzi z niewiadomych przyczyn i się do naszego kraju chce przedostać. Polska i Polak jest najważniejszy. Czy się to komuś podoba, czy nie. I chwała ludziom tym, którzy chcą robić pracę za tak zwaną służbę graniczną, która udaje, że się nic nie dzieje, bo ma taki rozkaz. Szacun panowie i pani, którzy po prostu bronicie w wolnym czasie naszego bezpieczeństwa. A hańba i dla tych, którzy im przeszkadzają. Dobra, to już się tutaj nawkurzałem. <clears throat> O tamowaniu krwawienia. Coś ciekawego. <clears throat> O ekstremalnych warunkach pogodowych. Tak notabene tutaj jeszcze może tak się od siebie tak powiem. Nie wiem, czy się to komuś spodoba, czy nie. Mam w sumie na to wywalone. Od czasu, kiedy zaczęto bawić się pogodą i rozpylać chemitralsy, pogoda nie jest taka, jak była kiedyś. Dużą, dużą część za pewne warunki pogodowe biorą na siebie ci, którzy bawią się w Boga inżynierii pogodowej. I przez tych sukinsynów mamy to, co mamy. Choroby zakaźne, osoby wymagające szczególnej pomocy. No i tu też będę pił przez słomkę, że u nas osobami wymagających szczególnej pomocy są inżynierowie, docenci, nie wiem, magistrzy z terenów subsaharyjskich, a na własnym podwórku nie widzi się ludzi, którzy naprawdę potrzebują pomocy. Rząd po prostu ma w dupie, ale to nie tylko ten rząd, peowski, pisowski czy inny, ma w dupie osoby najbardziej potrzebujące, a pomaga innym. A powinno być, że najpierw pomaga tu w Polsce, a dopiero potem, jeśli coś mu zostanie i ewentualnie naród wyrazi zgodę, pomagamy innym.
No ale jest jak jest. <clears throat> Zwierzęta domowe. Tak. Też musimy zadbać o nie w czasie W. Jak sobie radzić z lękami. Tutaj tak, rozmowa z dziećmi o wojnie, tak. No i ważne numery telefonów. Komunikaty dla społeczeństwa, tak zwane <clears throat> dźwiękowe. Faktycznie broszurka jest fajna. Można sobie dla siebie kilka ciekawych rzeczy z niej wyciągnąć. <clears throat> I tak na zakończenie pytanko, takie rzucone w przestrzeń. Czy rząd Szwecji wie czegoś, czego nasz rząd nie wie, czy ewentualnie nasz rząd wie i rżnie głupa, jak to zawsze bywa, że nic się nie dzieje, a Szwedzi jednak coś wiedzą? Ciekawe. No ale jak to mówią starożytni Rzymianie, pożywiom uwidzim. Serdecznie pozdrawiam. Do zobaczenia. Do usłyszenia. Cześć.